Zadanie 22. Prosta K ma równanie y równa się minus 4 siódme x plus 24. Współczynnik kierunkowy prostej prostopadłej do prostej K jest równy. Tutaj w tym zadaniu tak naprawdę za specjalnie liczenia nie ma. Musimy się jedynie wykazać znajomością właściwości, która decyduje o tym, czy proste w jednym układzie współrzędnych będą do siebie prostopadłe, czy też nie. I teraz my wiemy, że mamy daną prostą K. I teraz przyjmijmy sobie, że prosta, w której współczynnik kierunkowy szukamy, współczynnika kierunkowego, której szukamy, niech to będzie prosta L. I teraz każdą prostą jesteśmy w stanie opisać postacią kierunkową, taką, że y równa się ax plus b. I teraz współczynnik kierunkowy to jest ta wartość, która stoi przy x. I teraz przyjmijmy, że prosta K jest opisana wzorem y a1 to się równa a1 razy x1 dodać b1, natomiast prosta L niech się równa y2 jest równe a2 razy x2 dodać b2. No i teraz, żeby dwie proste były do siebie prostopadłe, to musi być spełniony konkretny warunek. Otóż współczynnik kierunkowy jednej prostej musi być przeciwny i odwrotny do współczynnika kierunkowego drugiej prostej. Więc znając tą zależność, jesteśmy w stanie powiedzieć, która z tych odpowiedzi A, B, C czy D jest odpowiedzią prawidłową. I teraz zwróć uwagę, że współczynnik kierunkowy prostej K, on ma wartość minus 4 siódme. Więc jeżeli będziemy się trzymać tej właściwości, którą przed chwilą zapisałam, to wiemy, że współczynnik kierunkowy tej drugiej prostej, czyli u nas prostej L, musi być przeciwny i odwrotny, czyli on musi mieć wartość 7 czwartych. Czyli tutaj wiemy, że poprawną odpowiedzią jest odpowiedź A. Natomiast żeby dwie proste były do siebie prostopadłe, to możemy również zapisać, że iloczyn ich współczynników kierunkowych musi być równy minus 1. Czyli tutaj, jeżeli będziemy znali tą drugą wartość, tą drugą właściwość, to jesteśmy w stanie sobie po prostu wykonać obliczenia matematyczne. Natomiast myślę, że tutaj ta metoda pierwsza jest w tym przypadku szybsza. Ale udowodnijmy sobie przy tej drugiej metodzie. Sprawdźmy najpierw wartość z podpunktu A, czyli przemnóżmy te współczynniki kierunkowe przez siebie, czyli minus 4 siódme, czyli współczynnik kierunkowy prostej K, razy współczynnik kierunkowy z podpunktu A, czyli razy 7 czwartych. I tutaj zwróć uwagę, że możemy dokonać skrócenia, czyli jeżeli skrócimy mianownik z licznikiem i tutaj licznik z mianownikiem, to w rezultacie otrzymamy minus 1. I to nam potwierdza, że żeby prosta L była prostopadła do prostej K, to ten współczynnik kierunkowy prostej L musi mieć wartość 7 czwartych. Natomiast możemy sobie jeszcze dla sprawdzenia zweryfikować pozostałe wartości. W podpunkcie B mamy współczynnik kierunkowy, który wynosi minus 7 czwartych. No i tutaj też przemnożymy go przez minus 4 siódme. I teraz zwróć uwagę, że mnożymy przez siebie dwie liczby mniejsze od zera, czyli parzystą ilość, czy parzystą liczbę liczb mniejszych od zera. W takiej sytuacji wynik musi być dodatni. Dlatego biorąc pod uwagę tutaj tą drugą cechę, drugą właściwość, na tej podstawie możemy już od razu tą odpowiedź B wykluczyć, zresztą tak samo jak odpowiedź C. Natomiast sprawdźmy sobie jeszcze z podpunktu D, czyli 4 siódme mnożymy przez minus 4 siódme, gdzie tutaj tak naprawdę co musimy zrobić? Musimy przemnożyć przez siebie liczniki, przemnożyć przez siebie mianowniki, ale z racji tego, że tutaj mnożymy przez siebie nieparzystą liczbę liczb mniejszych od zera, no to wynik musi być mniejszy od zera również, czyli tutaj w efekcie otrzymujemy minus 16 49. Czyli zwróć uwagę, że korzystając z tej drugiej własności, prostopadłości dwóch prostych, wykluczyliśmy sobie odpowiedź B, C i D, co nam potwierdza, że odpowiedź A jest odpowiedzią prawidłową. I teraz, żeby tego typu zadanie rozwiązać, to jak widzisz, musimy się wykazać znajomością zagadnień, które są omawiane przy okazji funkcji liniowej. Na temat funkcji liniowej mówiłam na moim kanale. Zamieściłam jak do tej pory wiele zadań związanych z funkcją liniową, gdzie omawiam zagadnienia zarówno teoretyczne, jak i zagadnienia praktyczne, czyli dokładne zadania praktyczne. Jeżeli jeszcze nie widziałaś, nie widziałeś tych zadań, to koniecznie zajrzyj do opisu tego nagrania. Znajdziesz w nim link do mojej playlisty, w której zamieszczam właśnie wszystkie zadania związane z funkcją liniową. Koniecznie zajrzyj do tych nagrań. Natomiast to zadanie 22 jest zadaniem z arkusza maturalnego z matury podstawowej poprawkowej z sierpnia 2021 roku. Jeżeli jeszcze nie widziałeś, nie widziałaś moich filmów, moich nagrań, w których rozwiązuję pozostałe zadania, to koniecznie zajrzyj także do opisu tego nagrania. Znajdziesz w nim link do playlisty, w której zamieściłam wszystkie pozostałe rozwiązania pozostałych zadań z tego arkusza maturalnego.